Nie mam absolutnie siły. Nie mam siły na nic. I to jest okej. Nie chce mi się nic robić. Cały dzień leżę w łóżku. I nie czuję absolutnie żadnego wstydu, żadnego poczucia winy. I to nazywa się prawdziwy odpoczynek. Hmm. Skąd w ogóle ten pośpiech? Czy ktoś mnie teraz goni? Czy ktoś stoi z pejczem? Chciałbym, <laughs> ale teraz nie mam siły na spełnianie jakichkolwiek pragnień. Dlatego siedzę i jem ciastka. I jest wiele filmów, które chciałbym nagrać, bo wiem, że potencjał jest ogromny, ale chęci brak. To nie lenistwo, to przeciążenie nerwowe. I to jest okej. To nie moja wina. Nie będę siebie obwiniać.
Od teraz chcę żyć w zgodzie ze swoim ciałem. Dzisiaj dokonałem sukcesu, którym mogę się pochwalić. Mimo że cały dzień leżałem, to za każdym razem, kiedy poczułem impuls, że muszę iść do toalety, nieważne czy to była jedynka czy dwójka, od razu słuchałem się tego impulsu i udawałem się do kibla. I osiągnąłem tym większy sukces niż wy. Bo jeśli wy przez cały dzień robicie dużo, opiekujecie się dziećmi, pracujecie w korpo, zarabiacie pieniądze, sprzątacie, robicie pranie, osiągacie sukcesy biznesowe, zawodowe, ale jeśli nie idziecie sikać, kiedy napiera was na mocz, na... na mocz, <laughs> co? Na pęcherz. <laughs> O nie. Jak nie idziecie z, ym, Boże, jak nie idziecie do toalety, kiedy potrzebujecie, to wy, to ja osiągnąłem większy sukces od was, bo ja, bo ta cała wasza piramida potrzeb jebie się na łeb i szyję, bo nie ma tej podstawy. Potrzeby fizjologiczne. Więc ja wracam, słuchajcie, ja wracam do podstaw. Jem, nie mam siły gotować i przepłacam na jedzeniu. Tak, dokładnie tak. Nie wstydzę się tego. Czy ja robię coś złego, będąc biednym, nieproduktywnym? Czy kogoś tym krzywdzę? Niektórzy ludzie zabijają, gwałcą, kradną, niszczą, podpalają. A ja po prostu jem ciastka i się masturbuję. Nie teraz. Chociaż kadr jest ucięty do połowy, więc nie musicie mi wierzyć. Ale wszystko jest okej przecież. Mm. Ja już nie chcę żadnych dram, żadnych jakichś dziwnej energii ze strony ludzi.
Dokładnie. Ja po prostu chciałem wam powiedzieć, że nie mam siły. Jest to film łączący wszystkie osoby, które nie mają teraz siły. Ale najgorsze, co możecie zrobić dla swojego braku sił, to karać siebie za to, że nie macie siły. Bo na karę jednak idzie dużo sił. No i wtedy już nie macie w ogóle siły. I jeszcze bardziej się karzecie. I ani się nie obejrzycie, minie wam dwadzieścia sześć lat życia i będziecie kompletnymi przegrywami życiowymi, tak jak ja. Nie no, bez przesady. Mam ładne neony. Nie każdy takie ma. Okay, może są z Temu. Może to, to też jest z Temu. Może, mo, może wszystko, może ten dom też jest z Temu, okej. Może ja jestem z Temu, może ten Polaczek, który był kiedyś, to był prawdziwy, ale został podmieniony na mnie, bo ja jestem z Temu. Może, ale jestem wart wiele. Bezcenny, bezcenny. Mhm. Bo słuchajcie, tak naprawdę nikt nie jest leniwy, bo każdy chce robić rzeczy. Każdego coś ekscytuje. Mało kogo ekscytuje siedzenie i nic nie robienie. Więc jak ktoś faktycznie jest zakotwiczony w łóżku, to to znaczy, że dzieje się coś głębiej. I u mnie dzieje się głęboko. Bardzo głęboko. Tutaj w splocie słonecznym, tutaj te, te rejony też, mm, czuję ścisk. dwadzieścia cztery godziny na dobę. I to jest męczące. Boli mnie to. Ja myślę sobie, skoro ja czuję taki ból, to ja mam pełne prawo siedzieć i nic nie robić. Rozumiecie to? Ja bym nawet chciał, żeby teraz jakiś ładny twink stał nade mną i karmił mnie winogronami, jak gdybym ja był jakimś cesarzem w starożytnej Grecji. Chciałbym tego. I nie wstydzę się tego. Tego pragnę. Pora oddać się praktykom hedonistycznym, ponieważ przyjemność może zneutralizować ilość wstydu, jaki czuję. Czuję wstyd, że się urodziłem. A to nie ma sensu.
Bo jestem taki fajny. Więc czemu mam czuć wstyd? No ale takie są emocje, one trochę nie mają sensu. One są często zakorzenione gdzieś w przyszłości. To jest tylko jakaś informacja zakodowana głęboko w programie. No i po prostu trzeba ją odkodować, żeby tam nie działała w tle jak wirus i nie zaburzała danych, nie zaburzała informacji. Proste, proste. Tak naprawdę to życie to jest jak... Nauka o życiu to naprawdę nauka informatyki, bo my jesteśmy jak takie jedne wielkie komputery, jak A I. Dlaczego ludzie mają taki negatywny stosunek do A I? Bo oni boją się tego, że kiedy zobaczą, jak rozwinięte jest A I, to że oni sami poczują się niedorozwinięci. To triggeruje nasze kompleksy ludzkie i czujemy się lepsi od wszystkich. Gdyby tak nie było, to nie niszczylibyśmy naszej planety w taki sposób, jaki to robimy. Czujemy, że jesteśmy lepsi niż rośliny, niż zwierzęta, niż jakiekolwiek żyjące organizmy. I dlatego Ziemia wygląda w taki sposób, <laughs> jak teraz i mówię to pijąc z plastikowej butelki, zajebiście. To jest straszne. Ja dzisiaj zjadłem kurczaka, ale jak o tym pomyślicie, naprawdę to jest straszne. Przez to ten kurczak musiał przejść. I nawet jeśli był na wolnym wybiegu, to i tak. To się różni od tego, jak zwierzęta zabijają inne zwierzęta albo ludzi. Bo oni to robią w celach przetrwania i nie robią tego w okrutny sposób. Chyba że delfiny. Właśnie delfiny są wyjątkiem, ale ogółem zwierzęta robią to raczej no nie z okrucieństwa. A my raczej nie zapewniamy zwierzętom w rzeźniach humanitarnych warunków, więc jest to trochę niepokojące. Jak ja mogę cieszyć się smakiem kurczaka, jak ja wiem, co się z tym kurczakiem działo? No właśnie. Nawet nie wiem, o czym jest ten film. Może o niczym. A może o wszystkim? O, to było tak głębokie. Ale naprawdę nie chce mi się nagrywać tych filmów. Nie chce mi się nic robić. Tylko mi się chce sikać. I jeść. Jestem jak zwierzę. Nie jestem na to w stanie nic poradzić. Mm. Ale pochwalę się wam, że dzisiaj pojawił mi się w głowie pomysł na wiersz. Jest naprawdę fajny. Dawno takiego nie miałem. Mm.
Mm. Więc oczywiście będę nagrywać filmy, muszę je nagrywać, bo jestem naprawdę kreatywny i śmieszny. Więc wtedy bym nie tylko okradł samego siebie z możliwości doświadczenia tego, ale okradłbym was. No ja wiem, że lubicie mnie oglądać, ja wiem. Nie będę skromny. Nie będę skromny. No słuchajcie, ogląd- jestem często ostatnią osobą, którą słyszycie zanim uśniecie. No jeśli to czegoś nie znaczy, to ja nie wiem co. Ale wciąż są to relacje paraspołeczne. Tak naprawdę macie we mnie wyjebane. I ja w sumie w was też. Ale jednocześnie was bardzo lubię. I cieszę się, jak widzę wasze komentarze. To jest bardzo ciekawe. Dlatego są to relacje paraspołeczne, tak? Bo one są trochę takie para, paranormalne, takie trochę normalne, trochę nienormalne. Ale nie no, ja was wszystkich bardzo lubię, szczególnie jak napiszecie jakiś ładny komentarz, to czasem się wzrusza też. Zaśmieję się, wzruszę. Czasem się wkurzę, ale to rzadziej. To rzadziej. Dzisiaj mnie striggerował jeden komentarz. Ktoś mi napisał, jak ty wyglądasz? Ja myślę sobie, o kurwa, jak ja wyglądam. I musiałem od razu wejść w galerię i puścić ten film, który uploadowałem wcześniej i zobaczyć, jak ja wyglądam. Bo bałem się, że źle wyglądam. A wyglądałem dobrze. Ale pozwoliłem, żeby jeden komentarz po sześciu latach prezencji w internecie mnie striggerował. To było you got me here, you got me here. A dzisiaj wyglądam gorzej, się nie przejmuję. Mam wczorajszy makijaż, ale ja lubię taki wczorajszy makijaż. Bo taki wczorajszy makijaż to jest taki, wiecie, z charakterem. Wyglądacie, jakbyście mieli mental breakdown i pili do piątej rana i całowali się z kierowcą Ubera, kiedy jedziecie i leci jakaś muzyka z... No, dokładnie tak. I podoba mi się to taki jednodniowy zarost, taki męski, szorstki, trochę jak Johnny Depp. Albo i nie. Ja pierdolę. Często mi ludzie wyglądają... Często mi ludzie... Dlatego potrzebuję odpoczynku, bo widzicie, ile myśli na raz nachodzi. Dlatego, dlatego ja muszę odpoczywać. Często mi ludzie mówią, że wyglądam młodo. Ludzie mi mówią, że wyglądam młodo. Ja mam dosyć tego słuchania, że wyglądam dwadzieścia lat. Okej, to spoko, miło mi. Ale czy to znaczy, że wyglądam ładnie? Bo to, że wyglądam młodo... Czasem widzę pięciolatki, które wyglądają brzydko, jak, jak, To, to że ktoś wygląda młodo. <laughs> Boże, o co mi, co ja w ogóle powiedziałem teraz? Co? Nie wiem, o co mi chodziło. Eee, nie chodzi to, to, że ktoś... Dzieci są w sumie często brzydkie, więc... E, znaczy, każdy jest piękny, ale... <laughs> Chodzi mi o to, że to, że mi ludzie mówią, że wyglądam młodo, nie znaczy, że wyglądam dobrze. Czemu mi nikt nie mówi, że wyglądam hot? Call me hot, not pretty. O Boże. Wszystko mi się zawsze kojarzy z, z piosenkami. Mm. Nie wiem. Streamujcie moja Mary Jane.